Nosiły te czarne suknie i te elementy y, czarne, tak? Także ona y, Wam opowie tutaj też w obozowisku. Będzie też czas na śpiewanie pieśni powstańczych. Mamy cztery utwory przygotowane, y, tylko musi nasz, nasz akordeonista dojechać. Panie z K G W Ochędzynianki od Świętej Anki będą serwowały nam powstańcze jedzenie, także już za chwileczkę zaprosimy Państwa na kawę zbożową, swojskie ciasto, ogóreczki, przepyszny smalczyk. Kochane, tylko powiem, że dzisiejsza uroczystość została dofinansowana ze środków gminy Sokolniki przy współpracy Domu Kultury w Sokolnikach, K G W Ochędzynianki i oczywiście nie mogło się to odbyć bez dwóch stowarzyszeń, Stowarzyszenie Historyczne Batalionu Obrony Narodowej i Partii Józefa, Powstańczej Józefa Oksińskiego. Ja teraz poproszę panią sekretarz i pana wicewójta, wręczymy podziękowania. Podziękowania dla zespołu folklorystycznego Sokolniki za pomoc w organizacji i oczywiście będzie na pewno uświetnienie tej uroczystości pięknym śpiewem. Zapraszamy przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskiej Ochędzynianki od Świętej Anki. Podziękowania dla Partii Powstańczej Józefa Oksińskiego.
Niełatwo chyba chodzić.
No trochę niełatwo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I podziękowania dla Stowarzyszenia Historycznego Batalionu Obrony Narodowej z Wielunia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy i tak jak powiedziałam, zapraszamy do obozu. Jest przepiękna pogoda. Nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszej pogody na taką uroczystość. Można siedzieć naprawdę do późnych godzin, rozmawiać z, rekonstru- z rekonstruktorami, dowiadywać się o strojach, tak, o, o tym, jaka, jakie to powstanie miało znaczenie dla nas, dla Polski.
No, będziemy śpiewać pieśni na pewno. No i wiele atrakcji dla młodzieży. No i życzymy oczywiście smacznego. Ja ze swojej strony dziękuję serdecznie i życzę miłego popołudnia.
Moskale bali się, żeby Polacy ich nie zdobyli, dlatego strzelali z dużej odległości, przeważnie niecelnie. Natomiast przewaga no, rosyjska no, niesamowita pod artylerii. Oprócz armatek Polacy i Moskale używali też rakiet. Niczym one się nie różniły od obecnie petard wystrzeliwanych prawie, bo to były zwykłe stoły, takie race wystrzeliwano i też z jednej, i z polskiej, i z moskiewskiej strony taka broń była używana.
Tak, dwa dni temu, dwudziestego kwietnia, sto sześćdziesiąt lat temu miała miejsce tutaj potyczka y, powstańcza. Zginął y, jeden, jeden, jedna osoba po stronie polskiej zginęła, dwóch zostało rannych. No, straty również ponieśli Rosjanie. No to było, wiadomo, to był krótki incydent. Jednakże mm, mnie najbardziej w tym miejscu urzeka to, że mieszkańcy Ochędzynia od tamtego czasu jakby z pokolenia na pokolenie przekazywali tą historię, tak? Dzięki temu yy, wiemy, tak? Wiemy i, i przekaz przekazów ustnych, ustnych, ale również yy, przekaz, yy, który znajduje się w różnorodnej publikacji. Yy, potwierdza fakt właśnie yy, potyczki, która miała miejsce tutaj.
Jest również specjalnie wyznaczone do tego miejsce, przepięknie zadbane.
Tak, mieszkańcy, ja, ja często jestem tutaj na spacerach, yy, przyjeżdżam i widzę, tak, że są kwiaty czasami yy, właśnie takie polne, postawione, pali się znicz pamięci. To cieszy, to bardzo cieszy.
Czyli złożenia kwiatów i symbolicznych zniczy. Państwo przygotowali całe obozowisko, co w nim można znaleźć?
Tak, dlatego, że ym, ta część oficjalna dla młodzieży jest, jest trudna, tak? Słowa czasami Źle wybrzmią, a tutaj to jest praktycznie żywa lekcja historii, dzięki której y, młodzież najwięcej, wydaje mi się, wyniesie z tej lekcji i zapamięta.
Można się tutaj wiele rzeczy nauczyć, między innymi czego?
Tak, odlewanie kul powstańczych, y, będzie robienie patronów, y, będzie musztra powstańcza, zaśpiewamy kilka pieśni patriotycznych z tego okresu. No oczywiście opowiemy, kobiety opowiedzą o roli kobiety w Powstaniu Styczniowym, no i tej charakterystycznej czarnej sukni.
Wsypywano nabój z ładunkiem prochowym, ubijano i dopiero zakładano kapiszon i oddano strzał. Więc ten czas na oddanie y, poszczególnych elementów tutaj strzeleckich wymagał czasu, więc kosynierzy też wspierali i pozwalali po prostu, aby tych ładunków, znaczy na te stanowiska powstańcze jazda czy też piechur rosyjski nie dotarł.
Dokładnie.
Proszę bardzo.
Ja tutaj dodam jeszcze, że jak już się przedostała taka konnica, czy piechota z piechotą walczyła, no to taki kosynier miał też taką broń podręczną, czyli tego typu toporek. No i niestety, no to już była rzeźnia, że tak powiem. Ta, ten toporek był wykorzystywany do walki wręcz, do walki na e, bliższą odległość. Kosa do obrony, ewentualnie do przebijania się przez okrążenie, bo były też takie sytuacje, na przykład na wspomnianych Kluskach, e, tam kosynierzy się przebijali przez okrążenie e, Moskali i tam właśnie było wykorzystywane właśnie przez kosynierów te kosy e, celem przedarcia się e, przez szyki nieprzyjaciela. To